Elżbieta Świtalska. Cyferki. 1. Skośny daszek ma. 2. Chwali się, że łabędzia zna. 3. Wypręża dolny i górny brzuszek. 4. Jak krzesło z nogami ku górze. 5. Wypina pierś do orderu. 6. Ma nad głową daszek i niepodobne jest zeru. 7. Jak chorągiewka zwisa od rana. 8. Każdej zimy udaje bałwana. 9. Przypomina węża, co głową opuszcza się w dół. 0. Żartuje, że jest hula hop i śmieje się za dwóch.